Za co kochasz, Krzysiu, mamę?
Za serce. Kocham mamę, że idzie ze mną na drogę rowerem.
Już?
I mama chodzi i pójdzie, mama może iść ze mną na rowerze i na rolkach. Bo moja mama mi daje kwiaty i ją bardzo kocham za serce. Ko- kocham swoją mamę, bo jeździ ze mną na rolkach i za serce. Za serce i przytulanie i mamę. Już koniec. Mm, kocham mamę, no bo mi kupuje zabawki i, i mnie zawsze przytula. Że zbiera mi kwiaty. Ja poszłam z ma... Ja byłam na rolkach, a mama poszła ze mną na spacer. Kocham swoją mamę, bo jeździ, bo jeździ ze mną na, ro, na, na rowerze. Kocham mamę, bo jeździ ze mną na rowerze. Kocham mamę, bo idzie ze mną na plac zabaw i jeszcze pójść na rowery i z mamą pójść do sklepu. Kocham mamę, bo jeździ ze mną na rowerze i kocham mamę, bo i chodzi ze mną na spacery. Kocham mamę, bo, bo jeździ ze mną na rowery.
Kocham mamę, bo, bo jeździ, bo, pro, bo prowadzi z mi rower i bo i że, i, i że ze mną chodzi na spacery i że mnie kocha. Kocham mamę, jak kupuje mi zabawki. Kocham mamę, że rodzi dziecię i już niedługo ją urodzi.
Kocham mamę, dlatego, bo jeździ ze mną na lunchu na rowerze.
Kocham mamę, bo robi mi chlebek usmażony z jajkiem. Kocham mamę, bo jeździ ze mną rowerem na plac. Kocham mamę za to, że ze mną gra i ze mną bawi i za jej serce złote. Co kocham? Za co kocham tatę? Za, za to, że, że zrobił mi trampolinę i że ze mną się uczy jeździć na rowerze. Kocham mojego tatę, bo on mnie kocha. Kocham tatę, mi zrobi domek i e, taki domek taki. Kocham tatę, bo mi zrobił trampolinę i, i niedługo, niedługo mi jeszcze zrobi domek na drzewie i jeszcze, bo zbiera mi owoce i włącza mi bajki na laptopie. Kocham tatę, bo ze mną jeździ wszędzie. Kocham tatę, no bo cały dzień mi kupować misie i prezenty i na rowerze ze mną jeździ. Kocham tatę, no bo będzie się, będzie mnie uczył jeździć na wrotkach i jeszcze, że, że zawsze, że, że jeździ, że zawsze jak jeździ motorem, to, to, to mnie tam, to mnie bierze. Bo jeździ ze mną na rowerze. No, jak ja byłam na rolkach, to ja też jechałam na tej górce. Kocham mamę, tatę, że poszedłem na lody z tatą i poszedłem z tatą jeszcze do sklepu. Kupi mi coś i, i kocham tatę. Kocham tatę, bo, bo, bo mi włącza bajki na laptopie i jeździ ze mną na rowerze i chodzi ze mną na plac zabaw.
Kocham tatę, bo, bo jeździ ze mną ciężarówkami. Kocham tatę, że, że jeżdżę z nim na rowerze i że kupi mi telefon do nauki i z nim jadę na lody. Kocham tatę, że kiedyś mi kupi dmuchaniec.
Kocham tatę, bo ze mną jeździ do przedszkola rowerem.
Kocham tatę, że kupi mi latawiec i jeszcze naprawi mi rower.
Kocham tatę, bo, bo jeździ ze mną, bo pojedzie ze mną na gofry. Kocham tatę, bo jeździ ze mną ciężarówką. Kocham tatę, bo mnie nauczył jeździć rowerem. Kocham swojego tatę, bo, bo jeździ ze mną do babci. Do babci. Mamo, tato, kocham cię. Mamo, tato, kocham was. Mamo, tato, kocham cię. Mamo, ko mamo, tato, kocham was. Mamo, tato, kocham cię całym sercem. Mamo, tato, kocham was całym sercem. Kocham cię całym sercem. Mamo, tato, kocham was. Mamo, tato, kocham cię.
Ja kocham mamę i tatę, bo ich kocham.
Mamo, kocham cię. Kocham mamo i tato was z całego serca. Kocham mamę, tatę i mamę.
Mamo, tato, kocham cię. Tato, mamo, kocham cię. Tato, mamo, kocham cię. Całym sercem, całym dziecią, całym, całym szkieletem. Mama, tata, kocham was.
Kocham mamę i tatę. Mamo, tato, jesteście dla mnie ważni. Mamo, tato, kocham was całym sercem. Mamo, kocham, mamo, tato, kocham was za wasze serce złote.
Co? Kogo?